Siemanko, mamy takiego Peugeotika 308 z 2008 roku. Jest tu silnik 1.6 HDI. Będziemy mieli nim rozrząd. Tu troszeczkę zacząłem rozbierać, bo to takie tam drobnostka, każdy da radę. Ja zaczynam od tego, że odkręcam sobie wycieraczki, ściągam te plastiki. Tutaj jeden plastik się trzyma tutaj tylko na wycieraczkach. Drugą tą listwę taką, tak jakby rozporową powiedzmy, co trzyma cały ten plastik. Jeden, drugi przewodzik od paliwa, wężyka odkładamy na bok. Tu jest klapeczka na bodajże 4 śrubki, raz, 2, 3. Ja 3 odkręciłem. Tutaj czwartej już nie ma. Tak. Odkręciłem te 3. No i ściągamy sobie dekielek, wyciągamy go do góry. No dobra, tutaj na dole teraz podniosłem sobie, już zdjąłem koło. Będziemy ściągać nadkole. Jak sobie zdejmiemy nadkole całe, to są klipsy takie, kurczę. Nie wiem, nie uda mi się chyba rękami tam nie wyjąć. Czekajcie, przez szyby sobie okręta. Mam coś. Ze środeczka trzeba podważyć sam takie zatrzask. Najlepiej mieć takie kombinerki, kurczę, do nich specjalne. Tylko mi się, szczerze powiem, popsuły ostatnio. Jeszcze nie zdążyłem kupić nowych. To można sobie też pomóc. Poczekaj. Do tapicerki takimi małymi. Takimi do tapicerki plastikami wkładamy tutaj. Jakoś podważyć. O. Najpierw musimy to wyciągnąć tu ze środka, dopiero potem cały kołek nam wychodzi. Mamy ich tak. Nawet nie wiem, ile ich mamy. Nie pamiętam. Od dołu śrubeczka. No, jakiegoś tam bodajże Torxa T20. A tutaj z drugiej strony jest to samo, 25 nawet. Raz, dwa. Tu mamy tego plastika jeszcze. Więc pyk, podważamy. Tym plastikiem delikatnie, delikatnie posiłować się i będzie ok. Więc pyk, no i sobie ręce wyjmijmy. Jakoś, że tak to nazwę, wyszarpać. Pyk. Jak zwykle pełno błota, ziemi, wszystkiego. Ale mamy wyjęte.
Teraz tak, to się odpięło. Cyk. No i co? Ukazuje nam się koło pasowe. No tu już tego węża coś przyciera, ale nic mu nie jest na razie jeszcze. Trzeba będzie lepiej tą osłonę przykręcić w kole. Tak. Tu mamy napinacz. Ściągamy pasek od sprzętu. No i teraz tak, tu mamy napinacz. Nasadka 15. Zakładamy sobie tak. Naciągamy. Nic nam się nie obrabia. Nie rysuje. Ściągamy sobie pasek. I jest ok. Musimy tylko delikatnie przytrzymać pasek na końcu rękoma, żeby nasadkę wyjąć, bo potem jest problem, bo się opiera nam łapę. Jeśli robimy to, że najpierw sobie odkręcimy łapę, no to nie ma problemu, a jak robimy z łapą, no to wtedy trzeba tak przytrzymać sobie pasek. Sobie pasek możemy zrzucić. Pasek jest taki jeszcze ostatni. Nie będziemy wymieniać. Przy okazji sprawdzamy sobie wszystkie roleczki. O, od napinacza rolka. Słychać. Słychać do wymiany jest rolka od napinacza. Rolka od napinacza, więcej rolek nie ma. Możemy jeszcze alternatorem obrócić. Ale alternator jest spoko. W miarę. Także dobra, wymieniamy tylko rolkę od napinacza. <laughs> No i co? No i bierzemy się dalej. Podpieramy sobie silnik od spodu. Odkręcamy tutaj łapę. Ja już to nie będę nagrywał. Pokażę, jak już będę miał wszystko porozbierane, będzie cały dostęp do rozrządu. Pokażę, gdzie tam będę sobie znaczył, blokował. Jak to będę robił. No i tak, mamy zdjętą osłonę tutaj z dołu, koło to pasowe, duże, łapę. Widzimy już cały napęd, cały pasek. Będziemy to robić w ten sposób. Na dole mamy zablokowane, tam jakieś jest piątka bodajże, wiertełko sobie wsadziłem. Tu mamy ósemeczkę, a tutaj troszeczkę taki mój patent. 6,5 wiertło, samą końcówkę staczamy na szóstkę. I wtedy nam idealnie pasuje, bo w kole jest deko większa dziurka, a blokada w bloku jest mniejsza. No. I teraz cyk. Troszeczkę prawą ręką. O, idealnie nam pasuje.
No i co? Teraz najprostsza rzecz. Ściągamy napinacz, ściągamy roleczkę, nowa rolka, nowa szpilka, nowy napinacz, pasek, pompa wody. No i co? I będziemy skręcać to. No i tak, małe sprostowanie, bo sprawdziłem, kurczę, na tych rysunkach serwisowych, że był źle rozrząd ustawiony. Się zasugerowałem tym, co było, tak? Ale na blokady powinny być troszeczkę w innym miejscu. Tak jak tutaj to było ok, jest zablokowany. Dół tam mamy wał tak samo zablokowany, jest wiertełko. To tutaj ten nie powinien być, o tak jak mówiłem, z boku, tutaj na dole też jest tam jakiś otwór, ale po rysunku serwisowym pokazuje, że on będzie tutaj od góry. No czekajcie, zaraz trafię sobie. O, spek, tak jak teraz. O. I tu od góry, u góry, na boku, u góry. Zakładamy teraz, jeszcze zostało nam napinacz. Założymy napinacz, pasek. No i napniemy to wszystko. Będziemy składać dalej. No i teraz tak, mamy założony tutaj pasek. Blokady wszystkie mamy powkładane. Jak mówiłem, o, luźniutko każda jedna luźniutko wchodzi, bez żadnych problemów. Czy tamta na dole na wale też. Napinacz, mam tutaj taki wskaźnik, może mi się uda. No, tam widać, troszeczkę wyostrzę bardziej. No mi się nie uda wyostrzyć chyba. O, jest. No i teraz widzę, że centralnie w środeczku jest. Ja już sobie wziąłem, obróciłem dwa razy wałem. Wałem mamy obrócone, pasek się ułożył na swoje miejsce praktycznie tak jak powinien być. No i co, zakładamy teraz osłonę. Trochę tu umyję jeszcze przed tym, bo kurczę, jeszcze będę miał misję z uszczelnieniem tego silnika, bo tu z góry się gdzieś spod dekla leje, wszystko jest ulane, ale to już jak tutaj sobie obrobię z tym. Tak jak mówię, zakładam teraz na dole osłonę, łapę, koło, napinacza tą rolkę też daję nową. No i co, będę go odpalał, nie? No i tak, już widać, że mam pozakładane prawie wszystko. Odpaliłem sobie go już, płyn nalałem, odpowietrzony jest. Umyłem sobie też tutaj górę, to co mówiłem o tym, że będę uszczelniał. Będę chciał zaraz tego odpalić, przejechać się, zobaczyć, czy są jakieś wycieki. Jak nie ma jakichś wycieków na razie, umówiłem się, oddam auto. W przyszłym tygodniu spotkamy się na naprawę tej góry. Tak, na dole mamy poskręcane, tutaj napinacz, pasek pozakładane, wszystko ładnie, wszystko pracuje. Zakładamy teraz nad kole, koło, tutaj do góry tą osłonę. No i to będzie wszystko, auto gotowe do oddania. No, dzięki bardzo za oglądanie i zapraszam na inne filmiki.